Usunięty tak, że jest centralny, bo tu jest drugi bagażnik. Jak widać, Toyota nie trzeba zaglądać.
Nieźle. No tak, cztery A G, rzeczywiście. Nieźle. Ho, ho. Rzadki.
A oto do zabawy.
Toyota M R dwa, tak?
M R dwa, A W jedenaście, pierwszy, pierwszy model.
O, pierwszy model. Dlate...
Całe sto szesnaście koni.
Dlatego też nie wiedziałem, co to jest za Toyota. Bo M R dwa to kojarzę inną.
Że?
Bo ja M R dwa kojarzę inną.
No bo, e, S W dwadzieścia, następny model.
No tak. A ta jest jaka?
A W jedenaście.
O.
Pierwsza M R dwa.
Wow.
Na bazie tego samochodu było budowane przez Japończyków samochód B do B grupy. Do Lancii i tak dalej miał konkurować z Audi, z Lancią, ale zlikwidowali B grupę. I są cztery prototypy.
To już wiem, jak będzie brzmiał silnik Toyota osiemdziesiąt sześć. Kozacko. A tego żuka to nie widziałem od dwa tysiące osiemnastego roku. Tak mi się wydaje.
Kto, kto mówił? No w końcu teraz. Dobra. Dobra, od nowa. Bo później nie wprowadzajcie mnie w błąd, bo jeden mówi dobrze, drugi mówi źle i... Od nowa. A. Dobra, B.
O. To jest, na to wygląda Ford Galaxy pięćset.
Tak, tak. Dokładnie. Tak jest.
Bydgoszcz, Stary Rynek dwadzieścia. No, ciekawie.